Згадуйте про випадок, коли артефакти передані вам одним з шаманів, може, допомогли, а може не допомогли вам врятуватися в тій автомобільній аварії. Скажіть, наскільки для вас цей шаманський світ був відкриттям? Для, для людини, яка живе в Східній Європі, яка живе, як я розумію, в Варшаві і Jaka na pewno niekiedy takiego w życiu nie baciła. Czy zbierali się ci artefakty z wami? To czy chwyją ich dalej e, czy one stoją ci was prostu w kącie? E, nie ma mowy. Nie może się zdarzyć, żebym pominął jakiegoś szamana, o którym słyszałem. To jest tak cholernie ciekawy świat. To jest. E, to są takie niezwykłe byty ci, ci szamani. Dlatego, że to są ludzie, którzy. Ja głęboko wierzę, że oni rzeczywiście mają kontakt z, z, z duchami. Ja się o tym wiele razy przekonałem. Ja mam taką opowieść. To jest, ona jest piekielnie świeża, ona jest sprzed dwóch czy trzech tygodni. Mogę ją opowiedzieć? E, w zasadzie ja w, w, w swoim życiu nie przypominam żadnego szamana. Ich nie jest tak dziwny jest że strasznie się. I mam jedną, historię. Ja takich historii, takich spotkań z szamanami, takich pewnych dowodów, tego, że to są rzeczy prawdziwe, że to nie są oszuści, że to nie są szarlatani, e, mam wiele. Między innymi ta, ta, ta opowieść, która mi się przytrafiła dwa tygodnie temu. Mają bardzo historii, kiedy dowodzi, też one nie i one nikogo nie oszukują. I jedna z nich jest ta, jaka stała sobie te dom. Tu od szamanki dostałem no, talizman na duże żelazo, no bo jechałem samochodem. A poza tym dostałem tak w domu nazywamy ją Mała Szamanka. To taka drewniana laleczka. Drewnianą kulką w środku. I służy do tego, że jak jest źle, trzeba pogrzechotać. I to leczy. Pomaga na głowę. Przywołuje tamtego szamana. Własne kiedy był tu i to szamanka mi dała amulet dla wielkiego Zaliza, to, to dla maszyny, bo ja w ogóle w podróży. I tak e, też taki artefakt, artefakty, my nazywamy mała Szamanka. To taka drewniana lalka z e, malenkim takim dzwonnikiem sąsiednim. Ja w i, i, I jego przeznaczenie polega w tym, że jak ludzie niebuje, na nie pan, to należy trzeba postukać i wtedy nawet ból głowy przechodzi. mnie nigdy głowa nie boli, ale moją córkę często łepna pierwsza tam solidnie i ja mo, mogę jej to oddać. Miałem prawo jej po prostu to oddać. I, prostu, jej to zwyczajnie pomaga. як Яка болить душа і як я болі голов. Мене взагалі-то голова не болить, але неї дочки часто дуже сильні головні болі і я мав право їй це передати згідно там з шаманськими традиціями і я їй передав і воно дійсно їй допомагає. Два чи три тижні тому я був запрошений через Інститут театральний в Варшаві Takie bardzo znane miejsce w Warszawie, na spotkanie na te, właśnie, na te tematy szamańskie. Różni ludzie, którzy mieli w życiu z nimi do czynienia, zostali zaproszeni i mieli opowiadać. Wiedzieli, że ja mam tą, tą, tą małą szamankę, bo wciąż to kiedyś. I poprosili, żebym przyniósł i pokazał, zaprezentował. temu mnie Warszawski Teatralny <todziora> Instytut, zaprosił na własne zustrość, jaka była poświęcona szamanstwu. On nie że o w sercie małcej artefakt i tu jeszcze dajemy na Przyszła moja kolej, zaprosili mnie na scenę, ja opowiadam historię od żony, która była ze mną, biorę ona się Moja żona siedziała obok z szamanką w ręku, sobie grzechotała nią. Ja podchodzę do żony, biorę szam, małą szamankę i mówię, że to jest właśnie ta laleczka, opowiadam o tej laleczce i ona stuka. Ale nie chciała. Zepsuła się. <gryzny> Nie stuka. I właśnie ja wychodzę na scenę, za sceną siedzi moja drużyna, która ma tę młynkę szamankę. W rycji, ja wychodzę na scenę, chcę jak raz ten amulet, pokazuję go, przesunę, a on nie stoi. No po prostu złamał się, wiesz. No, e, no to opowiedziałem całą tę historię, no i wracam do domu, córka akurat jest. No i do niej, cór, córciu zepsułem, ci moją szamankę. Я на сцені розказав всю цю історію, повертаюся додому, а там якраз дочка, я їй кажу, що от, на жаль, я зламав твою от минулошу манку. І показує, що не стука. Вона мені відбирає і одразу показує, що вона не стукає, а коли тільки вона взяла від мене в руки, то в неї вона одразу почала знову працювати. А... to nie są rzeczy na sprzedaż, to nie są rzeczy na pokaz, to jest um, to jest najstarsza religia świata, jest, zanim w ogóle Mojżesz przyszedł na świat, to szamani już chodzili po jego ziemię. To dowodzi też, że to nie licz na pokaz czy na sprzedaż, to jest w ogóle najstarsza religia świata. Przed tym jak Mojżesz zjawił się, szamani już chodzili do świecie. Направду твір, яким була названа книга, Біла гарячка», ну, Я не знаю, як для всіх тих, хто прочитає його, але як на мене, він дійсно дуже не випадково вибраний за, центральним, за центральний твір, який дійсно мав право назвати цю книгу. Ну, Насамперед, тому що це дуже приголомшуюча оповідь про те. Як е, з'явився головний ворог для е, багатьох етносів корінних народів півночі, біла гарячка, як на мене, тут виступає синонімом колективної смерті цілих народів. Е, і, чесно кажучи, я дуже, дуже радий, що е, пан Яцик залишив дуже багато місця, дуже багато прямої мови тих людей, з якими він спілкувався, з представників дуже різних народів. Я би хотів буквально декілька, декілька цитат. Шаманка на очах у всіх перетворюється на столітню бабу. На спині виростає горб, ноги викривляються, дугою слова реплять, як віку домовини, велить Лені скласти список усього, що їй потрібно від духів. Лена починає так: Шановний совокі, першими словами цього листа я звертаюся до тебе зі смиренним проханням, щоб ці росіяни віддали наші землі. Шиманка, читай, і аж захлинається від сміху. Так можна починати петицію до губернатора, а не лист до Бога. Треба по-людськи, як до брата. Я не вмію, каже Лена, Я ціле життя писала тільки до чиновників. Завжди було, вимагаємо, наполягаємо наші землі, ми, народ Івенків. Тож я диктую, а шаманка записує: насамперед, щоб віддали землі, потім, щоб народ перестав пити і щоб з'явилася мета, щоб молодь закінчувала і щоб мій діма вийшов на волю і більше не пив. Так само, як і мої Юра, і Свєтка, Маша, Тінка, Борька, Даня, Максим і Данька. Mm. Ну, скажіть, будь ласка, наскільки цей репортаж для вас був спробою е не просто розказати про ці окремі долі, а можливо, навіть надіслати сигнал СОС стосовно цих народів, які зникають, через те, що, в принципі, е Dłony stali żarfomy, Białej charytaty w okładnym sensie. No tak, stały się. Te narody znikają. Chociaż Ewenkowie nie są najmniejszym narodem. To jest jak na syberyjskie warunki całkiem duży naród. Ich jest 30 tysięcy. Zaledwie co trzeci zna język Ewenkijsko. To jest pewna oznaka czegoś, prawda? Że. E, ale. To jest osobliwe, że oni giną i fizycznie, i giną jako naród. Znaczy, rozpływają się jakby w słowiańskiej masie, no. Tak, zazwyczaj to był sygnał, e, próba na spółkę, choć Ewenki to nawet mały naród z sybilskimi oznaczeniami, ponieważ ich jest 30 tysięcy. że prawda, każdy trzeci z nich zna tylko e, Ale ich zniszczenie w zasadzie odbywa się i e, mentalno i, i fizyczno. Ja nie mogłem się tym nie zająć. To jest po prostu dla mnie jest nie do pomyślenia, że, że w XXI wieku na, na, na kontynencie, na którym ja żyję zdarzają się takie rzeczy, że po prostu ginie lud. Ja myślałem, że to jest że cholera, że zniszczenie, jakby Holokaust Indian skończył się w, w, w w tamtym wieku, prawda? W XIX wieku. A okazuje się, że teraz w XXI wieku mamy dokładnie jakby Gibiel, mamy, mamy, mamy śmierć tych narodów, bo, bo narody syberyjskie to są Indianie po prostu. Tak, tak to jest etnicznie oni są jakby z jednego okna. Я не міг цим питанням не зайнятися, оскільки, як це так, у 21-му столітті відбувається геноцид. Це ж індіанців винищували у попередньому столітті, а тепер, по суті, відбувається те ж саме.